Dzień dobry. Komisja skończyła pracę?
Tak.
A protokół gdzie jest wywieszony?
No jeszcze idziemy najpierw do komisji.
Robicie ten sam błąd, co przy referendum. Jeżeli skończyliście pracę, protokół powinien być natychmiast wywieszony i dopiero idziecie do komisji. Będzie to przedmiotem protestu, już od razu mówię.
Ale tam jest informatyk, także tu nie ma informatyka.
Mnie to nie interesuje, proszę pana.
Sprawdzić, no jaki problem.
Nie, nie informatyk sprawdza. Najpierw państwo odpowiadacie za to, że to jest prawidłowo. Obsługa informatyczna to jest dodatkowa rzecz. Najpierw protokół na drzwiach, a dopiero potem idziecie do komisji obwodowej. Pan jest przewodniczącym komisji, pan będzie dzwonił do komisji obwodowej, żeby się dowiedzieć, w jaki sposób postępować. Niech pan otworzy kodeks wyborczy i przeczyta sobie, co powinna komisja zrobić.
Także my na razie idziemy sprawdzić, a wrócimy jeszcze.
To znaczy nie wywieszacie, opuszczacie państwo lokal komisji, nie wywieszając protokołu, tak?
Wrócimy jak dostanę.
Pan jest przewodniczącym. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Ja się za państwem udaję do komisji obwodowej.
Wróćmy do samochodu, a ja pójdę do samochodu.
Dzięki. A państwo byliście w czasie referendum w komisji? A ktoś z państwa był w tej komisji?
A my udzielamy panu odpowiedzi, że mamy nie udzielać odpowiedzi. To najpierw do informatyka idziemy chyba, tak?
Jak będziemy się wieczór zbliżać ku końcowi, to ja
Najpierw do informatyka, żeby nam...
Czy Państwo się rozliczyliście z materiałów tutaj?
A i jeszcze informatyka trzeba.
To zapraszam na początku tutaj komisję.
Aha.
Proszę się rozliczyć z materiałów. Państwo nie macie operatora w swojej komisji.
Nie, nie.
Proszę się rozliczyć tutaj i potem zapraszam na następnej drzwi.
Kolejkę idziemy zajmować.
A Państwa zapraszam.
Chodźcie 139.
103, tak?
Tak.
Komisja, to tak, poprosimy o listę wypłaty diet, taką Państwa. I tą granatową teczkę z materiałami biurowymi.
3. Lista wypłaty. Tego nie trzeba, tak?
103 i tą teczkę granatową jeszcze Państwa prosimy.
To zawartość też?
No tak, tam są jakieś materiały biurowe, tak? Które dostaliście Państwo.
Coś tam jest, sznurki jakieś.
Pieczątka też?
Nie, pieczątki są.
Pieczątkę Państwo zabierać.
Tak, tak.
Dobrze, i teraz tutaj jeszcze przewodniczący, niech się podpisze.
I to dobre, jeżeli jest potrzebne.
Ale tam mamy jeszcze
Dobra.
I to wszystko.
listy.
I teraz na lewo, proszę wyjść na lewo i tam jest.
Dzień dobry. Dobry.
Tak, tak.
Państwo się rozliczyliście skarb?
Nie.
To w takim razie zapraszam Państwa do urzędu na Rakowiecką. Tam trzeba na początku rozliczyć się skarb. To jak Państwo przyjechali? Z naszym kurierem czy nie? Sam.
Nie, samochodem swoim.
To na początku proszę się skarb rozliczyć. Państwo w ogóle nie powinniście tu przyjść z kartami. Więc zapraszam na początku tam i potem ponownie do tych drzwi. Od tego zaczynamy.
Potem są nasze podpisy.
To pewnie tam, bo tam jest taka piwnica i tam chyba były wrzucane poprzednim razem.
Pan wypowiadał się.
Prawda?
Tak.
Najpierw protokół na ścianę, na szybę.
Tak.
Proszę pokwitowanie 143 samochód.
Która komisja?
Trzymam.
Poproszę. Tu są same karty. 103.
A pan jeszcze jedne były? Jedne.
Proszę?
Dwie były czy w jednym worku? Aha,
Panie Rafale.
Ja miałem puste karty.
I drugi worek 103. Bardzo proszę, pokwitowanie.
Pokwitowanie
Wszystkiego dobrego.
Bardzo proszę. Państwo są z tej samej komisji?
103, nie.
U Państwa był operator informatyczny?
Nie, nie ma.
Nie ma. To proszę, żeby komisja zaczekała, a przewodniczącego poproszę na górę. Pan się rozliczył z rzeczy tam. Zapraszam na górę, tutaj po schodkach. A komisja proszę, żeby... Czy pani jest z komisji, tutaj był operator informatyczny?
Nie, tu mamy mieć.
Informatyk? Był u pani komisji?
Tu mamy mieć. 93.
Ale czy był informatyk? Nie było informatyka.
Nie było, nie było.
To przewodniczącą zapraszam po schodkach na górę, a komisja musi zaczekać. Pani jest przewodniczącą?
Przewodniczący jest zastępcą.
To jest przewodniczący.
Ja.
To panią zapraszam po schodkach na górę.
Ale to muszę mi pani dać.
A komisja bym zaczekała tylko.
Masz jeszcze pieczątkę, bo ci pewnie będzie.
Zapraszam w takim razie tutaj od góry.
Dlaczego w niektórych szkołach informatyk jest?
No bo nie we wszystkich się udało zdobyć przestrzeń dla operatora, czy dostęp do komputera. I nie wszędzie był operator. Więc tam, gdzie się nie udało, nie było infrastruktury albo obiekt nie mógł być wyposażony, no to wtedy operator musi być u nas.
Dobrze zrobił.
Dlaczego nie miała? Przepraszam.
Informatyka na miejscu.
No tak, oczywiście.
Państwo też nie mieliście informatyka na miejscu?
Też nie.
A wywiesiliście protokół? Na drzwiach? W miejscu ogólnie dostępnym?
Tak.
Jest wywieszony?
Tak.
Ale nie wprowadziliście tego informatycznie.
A nie, jeszcze nie, no nie może być wprowadzone, bo przecież nie mamy.
A je.
Nie jest jeszcze.
Nie są zatwierdzone wyniki, tak?
No nie, my to przyjechaliśmy tu i się wracamy z powrotem.
No ale zaraz, no przecież państwo liczyliście głosy. No to wiecie, czy one są prawidłowe, czy nie. Do tego wam informatyk nie jest potrzebny.
Ale nie wiemy, czy nam system przyjmie to, co my żeśmy napisali, tak?
No tak. Czyli, że podpisaliście protokół, przyjechaliście tutaj sprawdzić, czy informatyk wam to zatwierdzi i wtedy dopiero wtedy wywiesicie protokół w miejscu tym ogólnie dostępnym.
I przyjechaliśmy do Dokładnie. Pan nas nagrywa od godziny. No tak.
Informatyk to...
Ale teraz państwo nie mieliście informatyka w tej komisji u siebie.
Nie, dlatego tu jesteśmy. Wszyscy.
I protokół nie jest wywieszony.
Nie, musi...
Mimo że jest sporządzony.
Tak, ale musi przewodniczący wrócić i wywiesić protokół, bo musi być wywieszony.
Ale to w kodeksie wyborczym nie jest napisane, że to trzeba przez informatyka zatwierdzić protokół.
Znaczy ja panu powiem
Państwo umiecie liczyć przecież, prawda?
panu szczerze, że nie no, <laughs> proszę pana, wszystko musi się zgadzać, no umiemy, no.
Głosy. No odpowiadacie za to, no. No. No to powinno się zgadzać.
Ja nie wiem, dochodzi panu...
To dlaczego protokół nie jest wywieszony?
No to mnie pan pyta, ja to organizowałam.
No nie, no ja jestem wyborcą, ja się pytam, bo ja się z tym nie zgadzam.
No to, ale to musi pan, no to, a ja tylko jestem w komisji, bo pan też mógłby być w komisji, każdy mógłby być w komisji, więc ja panu na to pytanie nie odpowiem. No bo cóż, no nie ja to ustalam. Ja panu mówię, ja jestem zdziwiona, bo powinien być informatyk, no, na miejscu.
Nie no, informatyka może nie być, bo przecież to, czy to jest prawidłowo policzone, to jest łatwo zrobić, nie?
Ale, proszę pana, tu ja już nie chcę się wypowiadać, bo tu dużo rzeczy jest nie tak, więc już wie pan, to już jest, ale to już nie do mnie, w takim kraju żyjemy.